Siemano, z tej strony Szmaragd z Robloxa. Jesteśmy w Roblox Titanic, tylko że po prostu mi się jakby zlagowało kompletnie. Rzeczywiście, jeszcze raz.
Iceberg right ahead!
Dobra, tutaj mamy. Ale tutaj, dobra. Idziemy sobie tutaj może losowo nie. Niech będzie most. Most. O. Co to? O nie, góra lodowa. Skręcaj. Szybko. Szybko skręcaj. Raz, dwa. Skręcił. Uff. Uderzyliśmy o górę. O nie. A tam sobie na górę lodową się teraz żeby przeżyć to. Tak. Mnie to teraz to nie obchodzi, my musimy być. Ale o kurczę, my uderzyliśmy w górę lodową, więc musimy jakoś... Ale dobra, Titanic jeszcze płynie, więc może mamy dużo czasu jeszcze. Szybko trzeba... Nie, raz. Jeszcze płynie. To możemy jeszcze przecież pójść do tam dolnych kabin. Spróbujmy pójść do dolnych kabin, tylko w nagłych wypadkach. Dobra. I mamy tu, i teraz tu. Jesteśmy, ale nie chcemy tego, nie chcę. O, ja cię kręcę. U. Oj, dobra. Ja się ragdolowałam. Dlatego tak wyszło. O kurczę. Dobra, musimy iść do tej sali głównej. I czy zobaczyć, czy... Oj, to już się krzywi. To już się krzywi. Statek się już krzywi. Dobra, musimy szybko iść do lifeboatów jakichś, bo inaczej nie przeżyjemy tego. Patrzcie, ale piękna sala. Czajcie? Fajna sala, prawda? Tu mamy zegar. Tutaj widzimy zegar, to super, no super. Co to jest? First class, class.
1000 pońców, a ja w ogóle mam 1000 pońców. Nie mam 1000 pońców. Czemu? A, to chyba są 186 pońców. Dobra, ale to już się krzywi. Widzicie, to już się krzywi. Chyba. Płynie cały czas, nie wiem czemu. Dobra, musimy się dostać jakoś tam. O kurde. Dobra, ja muszę się zresetować, bo to jest kompletnie... Dobra, zobaczmy, co jest tutaj nie tak. Bo ja kompletnie zostałem sterem. Dobra, spróbujmy tu. O kurczę, to już jest krzywe. To już jest krzywe, na pewno. To już jest krzywe. Nie, ale cały czas płyniemy, nie wiem czemu. Nie wiem, co cały czas płyniemy. Przecież już uderzyliśmy w górę lodową, dawno już nawet. Dostaliśmy alarm. Jak widzimy. Nic. Tu na razie nie ma, widzowie. Spokojnie, tutaj idziemy sobie. Ale nie wiem, jak tam się do góry dojść, tak dokładnie. Tam. Gdzie pójdzie tam? Lifeboaty. No jak ja zginę na tym Titanicu, to nie dziwcie się, bo po prostu no nie wiem, jak tam dojść. Dobra, chyba musimy iść na tamten koniec, ale na początku ubierzmy sobie kapok. Kapok. Bo no nie toniemy, spokojnie. Spokojnie, na razie nie toniemy. Na razie spokojnie. Więc no. <clears throat> Na razie jest spokojnie. Jest i sala główna, gdzie się przedostała woda już. Tu, no. Tutaj, tu jeszcze nie ma, ale jest krzywo, jest już krzywo. Musimy iść oczywiście do sali tu. Wyjść z tej sali, bo my zatoniemy po prostu na tej. Dobra. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, szybko. Szybko!
Szybko. Run. Ty, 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 ty. Get crew. Ale trzeba mieć game znowu jakiś, ale nie chcę, bo mam mało robuxów. Jak ci daj tam dojść? Bo nie wiem. You're here, wherever you are, and my heart will go on, on. Ej, to już tonie! To już tonie! To już jest pod wodą. Pod wodą jest coś. Coś jest pod wodą, o nie! O nie, my toniemy. My toniemy, my toniemy, my toniemy. My toniemy. Help me! What's that? Where? Where? Dobra, trzeba... Nie, musimy to wygrać, ale na początku zobacz, co jest. O, nie, nie, dobra, nie, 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 nie możemy. Nie, ja tego nie kupię, na pewno. Za bardzo się boję. Za bardzo się boję po prostu, bo boję się, że to już jest, jedna część jest w wodzie. Kompletnie. You're here, wherever you are, and my dreams, oh, my heart will go on. Zaśpiewuję sobie, choć no, nie, nie umiem. O! O, dobra, dobra, jestem. Nie, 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 tonę, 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 tonę. Tonę, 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 tonę. Szybko. Dobra, muszę mieć. Kapok. Ale dobra, musimy zobaczyć, co jest w ogóle, bo co jest to, co zatonęło? Kompletnie, bo ja nie wiem, kompletnie. Stern jest. Kotłowni już nie ma. I trzy rund klas sprawdźmy. Okej. Czekaj! Czy tu już jest woda? Tu się woda dociera. Trzeba uciekać, uciekać, uciekać. Uciekać! Bo się woda dostanie. Dobra, czyli trzecia klasa już powoli będzie tonęła.
Dzwonek pierwszy. O woda, woda! Woda. My toniemy. My ewidentnie toniemy. Nie, woda, woda, woda. Woda, woda. Woda. Szybko trzeba spuszczać już. Szybko trzeba spuszczać szalupy. Spuszczają? Nie, nie, nie spuszczają. To już jest woda! Szybko! Kapok trzeba ubrać. Dobra, ale szybko trzeba ubrać. Trzeba, bo za chwilę szalupy nam rozpadł się ten. Jeszcze. No szybko, tu jest woda! Patrzcie! Widzicie, tu jest woda! Czy ty wolno? Nie może być tak. To tak nie może być. Szybko. Tu no patrzcie, widzicie? Co jeden schodek się woda przesuwa. Szybko uciekać trzeba. A, dobra, trzeba szybko uciekać. Bo nie przeżyjemy tego. Przegramy. Niższa lina, niższa lina. Lunch, opuść liny, dobrze. Trzeba, tamtą, tamtą. Ale jak ją opuścić? Pyk. David Swing. Szybko, lunch. Dobrze. Trzeba tam wchodzić. Szybko, lunch, opuść liny. Co tam się dzieje? Dobra, opuszczamy tą linę. Szybko. I teraz tą.
Dobra, trzeba szybko, bo za chwilę my przegramy to. Trzeba, musimy być kierownikami, dobra. No szybko. Dobra, ktoś tam musi zostać na statku. Nie, dobra, dobra, nie, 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 nie. Dobra, co już jest zatonione? Co już jest zatonione? Zatonione. Czy trzecia klasa już jest zatoniona, co? Trzecia klasa już jest zatoniona, łuk. Dobra. Łuk jest jeszcze nie pod wodą, ale już powoli. Woda się dostaje. Woda się dostaje. Szybko uciekać, uciekać! Uciekać, uciekać! Dziób jest już zatonięty prawie. Dobra, trzeba uciekać. Ta szalupa została wystrzelona. Nie, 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 nie. Opuszczamy linię, opuszczamy linię. Szybko! Opuszczamy już, ale to trzeba kilka cierpliwości trzeba. Nie, dobra, dobra, teraz tą. Raz, dwa, tu, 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 tu. To oni się ratują, ale ja zostanę na tym Titanicu i będę do końca walczył. Będę walczył do końca, aż w końcu będę na tej szalupie i do jasnej ja nie żyję. Dobra, szybko, szybko, za chwilę ta szalupa wyląduje. Szybko, a! Szybko, a! Za chwilę zatoniemy. No szybko, to już jest prawie pod wodą. Szybko, run. Run. Run! To już jest powoli pod wodą. Musimy wygrać. Szybko. Dobra, trzeba... Nie, reset, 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 reset. Bo tutaj no my przegramy to. Trzeba się zresetować szybko. Bo inaczej przegramy. Jest! Opuściło, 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 opuściło. Łuk, przedni, most, szybko. Most, jeszcze tam został most. Dobra, tak, to już jest powoli. Powoli, dobra. To z tej strony, to z tej strony. Nie.
Nie. To nie z tej strony, to nie z tej strony. A! Trzeba szybko! Szybko! O kurde, o kurde, o kurde. O ja pierdzielę. Szybko. Jak tam się dostać na drugą stronę? Szybko! To tonie! Ten statek tonie! Nie da się już nic zrobić. Dobra, doszłem tu. Dobra, szybko, tam jest jakaś szalupa. Wolna, proszę. Tamta szalupa zadziała. Chociaż tamta, jest, tam jest wolna szalupa. Jest, mogę, mogę, tak, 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 tak. Przeżyję to, przeżyję. Wierzę, wierzę w to. Wierzę, wierzę, wierzę w to. Wierzę, wierzę, jest, proszę państwa, jest, przeżyłem, proszę państwa. No, no, no tam, dobra. Będę żyć, będę żyć, będę żyć. Będę żyć. Jest, jest, jestem, jest! Przeżyłem! Uciekłem z Titanica. Teraz spoglądamy sobie jak zatonie i proszę państwa, i tak oto zakończyliśmy swoją podróż Titanikiem. I tak oto to już jest koniec Titanica. To już jest koniec, no na pewno. The bridge is floating. Czyli mostu już nie ma, mostu już prawie nie ma. Ja cię kręcę. Jaka muzyczka leci. Smutno. O, ja cię kręcę. Ej, patrzcie, tam już jest pod wodą wszystko. Tam wszystkie kabiny już są pod wodą. Nawet to, ja cię kręcę. Ale to smutne. Pa! Pa! Co to jest? Dobra. Jesteśmy pod tym wrętku. Dobra. Ja uciekłem z Titanica i żyję byłem na Titanicu i przeżyłem, jestem w szalupie. I teraz jeszcze będziemy ratować innych ludzi. Próbujemy chociaż. Proszę, żeby teraz to się nie przerwało, bo... Szybko!
Musisz iść ratować ludzi. Którzy są na tym jeszcze Titanicu? No. Halo? Skaczcie. Ej, oni zginą. Wszystkie, prawie wszystkie zielone zostały. Dobra, musimy. Tam jakiś ludź. O, pierwszy komin się przewalił. Dobra, dobra, jest! Mamy pierwszego ludzia. Uratowaliśmy go. No. Brawo, dobra. Ty. Pod wodą już to jest. Wow, to już jest pod wodą. Ej, to się tam przerwało. Ba? Tak. I pływa tam woda. O kurczę. Dobra, pani. Proszę. Skorzystam z pierwszej pomocy. Nie chcą. O kurczę. No dobra. Taki jest smutny koniec Titanica. I taki będzie. Za chwilę się popłaczę po prostu. Taki jest Titanic. Tak wygląda. Niestety, wiemy, został zatonięty. No. Proszę Państwa, jak wiemy, ja uratowałem jedną dziewczynę, która jest po prostu tutaj w naszej grupie mojej. Ja, proszę Państwa, co mogę powiedzieć? Pozdrawiam tą dziewczynę i co mam powiedzieć? Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!